Ulubiona komedia DevOpsów? Czas serwerów. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. W dzisiejszym odcinku chciałbym się podzielić z Wami kolejnym mega ciekawym raportem od No Fluff Jobs. Tym razem dotyczy on przede wszystkim juniorów. Nazywa się Juniors Experience i zapytano tam wszystkich, którzy próbują się dostać do branży albo niedawno się dostali, o to, jakie mają doświadczenia w swoich pierwszych kontaktach z branżą IT. Na temat juniorów generalnie krąży mnóstwo legend, mitów pewnych, które wydaje mi się, że warto by było też obalić. Często mówi się, że są bardzo roszczeniowi, że za szybko chcą się dostać do branży po, nie wiem, 3 miesiącach kursu, że chcą za dużo pieniędzy, za szybko awansować i to wszystko sprawia, że ten wizerunek juniorów jest trochę taki niesprawiedliwy moim zdaniem. Wiele osób podchodzi do tego naprawdę z głową i zresztą sam na co dzień mam kontakt właśnie z takimi osobami, które próbują dostać się do branży albo właśnie się dostały i nie widzę tam tego aż tak. Myślę, że są wyjątki i jakby na tym to wszystko polega, że te wyjątki psują później PR całej reszcie. Natomiast w dzisiejszym odcinku nie będziemy tego za bardzo rozdrapywać. Chciałbym Wam pokazać kilka bardzo ciekawych statystyk. I pierwszą taką bardzo ciekawą statystyką jest ta dotycząca informacji, które pojawiają się w ogłoszeniach i czego oczekują zarówno osoby, które dopiero chcą się dostać do branży, jak i osoby, które już pracują, ale rozglądają się za jakąś inną pracą i po prostu chcą znaleźć tam coś dla siebie. I jakich informacji poszukują takie osoby. Więc zaczniemy od tych, którzy jeszcze nie pracowali w branży IT. I takimi najpopularniejszymi informacjami, których poszukują właśnie tego typu osoby są, jak sami widzicie zresztą na ekranie, wymagania techniczne 85%, lokalizacja miejsca pracy 72%, co jest w sumie ciekawe, bo przecież wiele firm teraz oferuje pracę zdalną, zwłaszcza po covidzie, ale najwyraźniej jest to nadal dość istotne. Wydaje mi się, że też dla juniorów pierwsza praca fajnie jakby była jednak na miejscu, albo przynajmniej częściowo na miejscu, bo wtedy łatwiej się w to wszystko jakoś tak wgryźć, zżyć się z firmą, zrozumieć, jak to wszystko działa, kiedy faktycznie mamy tych ludzi obok. Praca zdalna w 100% dla juniora mogłaby być faktycznie trochę problemem, ale to jest tylko taka moja opinia. Bardzo ważne są też dla tych osób zadania na oferowanym stanowisku, czym się będą takie osoby w ogóle zajmować, jak się już dostaną do pracy. No i oczywiście widełki wynagrodzenia, ale nie jest to, jak widzicie, najważniejsza rzecz dla osób, które dopiero zaczynają i chcą dostać się do branży IT. Sytuacja wygląda nieco inaczej u osób, które nadal są juniorami, ale już pracują w branży IT, bo tutaj, jak widzicie, na pierwszym miejscu mamy właśnie widełki wynagrodzenia, czyli już poczuli hajs i po prostu teraz rozglądają się za tym. 84%, więc jest to bardzo duży wynik. No ale oczywiście oprócz tego mamy jeszcze właśnie wymagane technologie, zadania na konkretnym stanowisku i co ważne, rodzaj umowy i lokalizacja miejsca pracy. I jak widzicie, nadal jest to dość istotne. Wydaje mi się, że tutaj pojawił się rodzaj umowy, no bo już osoby, które pracują w branży IT, może miały kontakt z jakąś dziwną umową i po prostu teraz bardziej zwracają na to uwagę, więc myślę, że jest to takie fajne, zdroworozsądkowe. Natomiast teraz spójrzmy na statystykę, która pokazuje, co publikują pracodawcy.
Czy oni słuchają w ogóle tego, czego chcą juniorzy, czy jednak robią to trochę inaczej? Jak sobie zerkniemy na tę statystykę, to zobaczymy, że najczęściej w ofertach pracy możemy znaleźć wymagania technologiczne, rodzaj umowy, zadania na oferowanym stanowisku, czyli to się dość mocno pokrywa z tym, czego chcą faktycznie juniorzy, natomiast tylko 38% pracodawców udostępnia informacje o widełkach na danym stanowisku, więc no jest to trochę takie wbrew temu, czego oczekiwaliby juniorzy, chociaż wydaje mi się, że branża IT i tak jest wyjątkowa pod tym względem, bo zazwyczaj faktycznie te widełki w ofertach pracy są. Częściej możemy je znaleźć niż w innych branżach, nie wiem, na przykład w reklamowej. Więc mimo wszystko uważam, że sytuacja jest całkiem spoko, ale wydaje mi się, że faktycznie mogłoby być z tym lepiej. 38% to wcale nie jest tak dużo. Jeśli już mówimy o tym, co jest zawarte w takim ogłoszeniu, to juniorów zapytano też o to, jakie elementy są ich zdaniem najbardziej niedopasowane, czyli na przykład, nie wiem, hajs jest za mały. Czasami tak się zdarza, że faktycznie te widełki są jakieś absurdalnie niskie i po prostu nie da się za to wyżyć. Niektóre firmy mają takie podejście. Oczywiście różnie z tym bywa. Na szczęście jest też dużo firm, które po prostu uczciwie płacą i też można dość szybko tam awansować, więc jest to całkiem spoko, ale zerknijmy na statystyki, jakie najbardziej niedopasowane elementy można znaleźć w ogłoszeniach o pracę. Więc przede wszystkim mowa tutaj o wymaganiach technologicznych, więc prawdopodobnie jest tak, że po prostu są one za wysokie względem juniora, za dużo się od nich oczekuje. Na przykład, nie wiem, nie oczekiwałbym od juniora, że będzie jakimś ekspertem DevOpsowym. Myślę, że tego typu wiedza po prostu przychodzi z czasem i też mało jest frontendowców, którzy mają dużą wiedzę DevOpsową. Zazwyczaj to jest jednak rola DevOpsów. Natomiast fakt faktem, jakby z przyrostem wiedzy i doświadczenia faktycznie te umiejętności gdzieś tam powoli się pojawiają. To też zależy od firmy, w jakiej pracujemy. Czy na przykład korzysta z narzędzi CI/CD, czy nie, więc różnie można trafić po prostu. Jak sobie zerkniemy jeszcze raz na tę statystykę, to zobaczymy, że zadania na stanowisku pracy, co jest w sumie powiązane z wymaganiami technologicznymi, są na drugim miejscu, tutaj 43% ankietowanych tak odpowiedziało, 32% narzekało też właśnie na widełki, prawdopodobnie, że są za małe, wątpię, żeby ktoś narzekał, że są za duże. I zdarzało się też, że informacje o kolejnych etapach rekrutacji po prostu kulały. Myślę, że te wymagane technologie i właśnie zadania na stanowisku pracy to jest coś, co bardzo często jest wskazywane, bo poziom wymagany od juniorów rośnie cały czas i wydaje mi się, że jak ja na przykład aplikowałem tam 4 lata temu, to było to trochę łatwiejsze niż teraz. Coraz więcej się oczekuje od takich osób, ale no też trzeba się po prostu do tego dopasować, nie można się obrażać na rzeczywistość. Jeśli chcecie się trochę lepiej do tego przygotować, to jakiś czas temu tutaj na vlogu polecałem już ten kurs, ale właśnie wychodzi kolejna edycja tego kursu, nazywa się Masterclass. Jest to kurs przygotowany przez No Fluff Jobs we współpracy z totalnymi wymiataczami z całej branży.
nie tylko z Polski. I Masterclass to jest taki kurs, który przygotowuje Was tak bardzo całościowo. Jest tam dużo teorii, ale połączonej właśnie z praktyką, z takimi praktycznymi rozwiązaniami. I w najnowszej części tego kursu doszło też kilka fajnych rozdziałów, więc jak sobie zobaczycie, to macie tutaj oczywiście to, co było w poprzedniej wersji, czyli na przykład Hardcore Computing, jak działają w ogóle procesory, jak to wszystko ogarnąć po prostu umysłem, co w sumie jest dość przydatną wiedzą, jeśli chcemy zejść trochę niżej, trochę głębiej z naszą wiedzą na temat programowania. Myślę, że taki background informatyczny może się tutaj przydać, ale macie też takie bardzo życiowe rozdziały, jak na przykład Lazy Developer Tricks, czyli jak sobie trochę ułatwić życie jako programista. Macie też rozdział o biznesie, na przykład jak rozmawiać z biznesem, jak się ich nie bać. Więc jest to taki bardzo kompleksowy kurs, który nie tylko uczy Was rzeczy związanych z programowaniem, ale też z życiem jako programista i funkcjonowaniem w ogóle w tym biznesie. No i najnowsze rozdziały, które się pojawiły, dotyczą właśnie Dockera, AWS-a, testowania, zarówno testów jednostkowych, integracyjnych, jak i testów end-to-end. I pojawił się też rozdział, który jest, wydaje mi się, bardzo fancy i ostatnio coraz częściej się o tym mówi. Nie wiem, czy na froncie jest to akurat bardzo powszechne, natomiast wiedza na temat tego, jak działa Domain Driven Development, to jest coś, co na pewno może się przydać, żeby po prostu przenieść pewne fragmenty tego DDD do naszego kodu. Więc jeśli chcecie się dopasować do tych rynkowych wymagań, to zachęcam Was do zajrzenia tam i po prostu zapoznania się z tym kursem. Z kodem, który teraz widzicie na ekranie, w przedsprzedaży dostaniecie ten kurs 20% taniej, także polecam. A wracając jeszcze do statystyk, no bo oczywiście jak już zaaplikujemy, to w jakiś sposób te nasze umiejętności muszą zostać sprawdzone. I ostatnim takim bardzo ciekawym pytaniem, które padło, jest właśnie, jakie formy sprawdzania umiejętności według kandydatów są najlepsze, najefektywniejsze, może najmniej stresujące. I tutaj, jak widzicie na ekranie, 75% powiedziało, że jest to po prostu luźna rozmowa. Ja na przykład tak miałem w Hotjarze faktycznie, że nawet ten wywiad techniczny ze mną był właśnie poprowadzony w formie takiej luźnej rozmowy. Rozmawialiśmy tam dość wysoko poziomowo na temat pewnych rozwiązań, które bym zaimplementował. To było takie pomieszane. W każdym razie nie napisałem podczas tej rozmowy ani linijki kodu. Kod musiałem napisać wcześniej w zadaniu, które dostałem do rozwiązania w domu. I to jest kolejna forma sprawdzenia umiejętności, którą tutaj również wskazano. 69% powiedziało, że właśnie lubi taką formę sprawdzenia umiejętności, że muszą coś zakodzić i to wysłać. Więc myślę, że jest to najlepsze jednak rozwiązanie. Wiadomo, że są osoby, które mogą pewnie jakoś oszukiwać, nie wiem, próbować znaleźć już rozwiązanie tego problemu gdzieś w necie, ale to się nazywa development. A to miejsce, gdzie będziecie szukać, to zapewne jest Stack Overflow. I to nie jest oszukiwanie. I dwiema odpowiedziami, które były trochę mniej popularne, to 31% dzień próbny w firmie i 26% live coding, pytanie na kreatywność. Nie wiem, czym byłoby pytanie na kreatywność. Wydaje mi się, że właśnie to jest takie pytanie na zasadzie, jak byś zrobił X i trzeba coś tam wyrzeźbić podczas rozmowy, ale to mi się z tą luźną rozmową dość mocno łączy. Bardzo rzadko natomiast w W formie rekrutacji słyszałem o czymś takim jak dzień próbny w firmie. Nie widziałem nigdy czegoś takiego, ale jeśli tak odpowiedzieli, to prawdopodobnie coś takiego istnieje. Więc patrząc po tych statystykach, które Wam tutaj pokazałem z raportu No Fluff Jobs, można wywnioskować, że juniorzy są bardzo świadomymi ludźmi i bardzo fajnie wskazują właśnie rzeczy, które dla nich są istotne w etapie rekrutacji i są to faktycznie rzeczy, które są bardzo przydatne. Już nawet same widełki, świadomość tego, ile możemy zarabiać na danym stanowisku, to jest coś niesamowicie istotnego. Szkoda, że pracodawcy jakoś nie idą tym tropem i jednak te widełki w ofertach pracy to było coś, co się najrzadziej pojawiało według tego raportu. No ale mam nadzieję, że będzie się to zmieniać. I tym sposobem kończymy ten odcinek. Przepraszam za spóźnienie, że odcinek nie pojawił się w czwartek, ale zacząłem urlop i pozwoliłem sobie na małą chwilę zapomnienia. Także ja wracam do odpoczynku, a Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.